Witamy wszystkich bardzo serdecznie na mapce Przeprawa przez Sekwanę.
Tak, znowu.
Znowu, ponownie we Francji witają nas Bossman.
I Pablo, i Pablo.
Ten jak kampi tu z tyłu. Ej, kolego, kolego. Rusz dupę.
Ej, czekaj, przybijmy sobie piątkę. Czekaj, bo ja nie mam amunicji, ty, czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Dobra, już mam. Siema, przybij piątkę, Paweł.
<laughs> Siema.
<laughs> Siema. Dobra, rzucam flagę.
God damn it.
O, zdjął mnie koleś. A ciebie też.
A jak?
To weź mnie podnieś. O. Dobra. Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, chodź, cofnijmy się, bo to nie ma sensu tak tutaj stać.
O, ty, moździerz już wali tutaj.
No. Dziwi cię to? Bo mnie nie.
Nope.
No właśnie.
Ale pięknie teraz strajfujemy. O!
Fuck! Ale snajper mnie zdjął.
Co to było?
Snajper!
Gdzie ten snajper jest?
Nie wiem, fuck! Jeszcze samochodem tam podjechał, no what the fuck. Asysta 91. Fuck yeah. Z prawej.
Ciągnięty. A i tyły ktoś do mnie wali. No kurde, no. Tak nie podniesie.
Cicho.
Podniósł. <laughs> Masz apteczkę.
Nie gadaj. Uważaj, bo tu koleś idzie.
Masz apteczkę. O, znowu mnie ściągnął.
Mówię uważaj, bo tu koleś idzie.
Ale on nie idzie, on kampi przy samochodzie.
Tyle powiem. Dobrze, niech i tak będzie.
Kurde, moździerz jest na B. Ty też masz...
Tak. Tak. Zaciął się serwer?
Chyba tak.
Ty, ale ty i ja możemy chodzić.
No ale już działa chyba, wiesz?
Ty, chodź.
Ale nie, już chyba...
Ale zajebisty content.
Ale nie, już gra chyba działa. No.
Wziąłeś?
Tak, jednego, a drugi mnie zdjął. Ty, what the fuck? Niektórym działa, niektórym nie, z tego co widzę.
Przejęliśmy to w końcu, czy nie?
Tak.
O! Skąd się tu koleś pojawił w ogóle? Ja pierdzielę.
No to było naprawdę dziwne. Ale chociaż przejęliśmy dzięki temu A.
Ty, ale wiesz o tym, że zobacz, tam goście stoją trzech z naszej drużyny i nie mogą się ruszyć.
Wiem, widzę.
I tutaj też, o patrz. Nie, ten akurat...
Nie, ten akurat kampił. <laughs> Uważaj, snajper. No Jezu, myślałem, że go już nie zdejmę.
Kurde, już chciałem typa ściągnąć. Dobra.
Dobra, jedziemy dalej. Dobra, osłaniam.
Jest koleś. Dobra. To ten, co nas ściągnął wcześniej.
Dobra.
Dobra, wiesz co, nie wiem, z której strony iść tam. Ty, oni są w budynku.
Widzę. Dawaj, przebiegamy.
To na tyły? Dawaj go, dawaj go.
Wbijaj. Wbijam.
Bijaj.
Czyste pierwsze. Jest na samej górze! Na samej górze! Kampi.
Tak myślałem. Co robi?
Kampi. Patrzy na schody. Schodzi. Nie schodzi. PKP Peczęk, uważaj, to jest, wiesz.
Jeszcze jeden. Sama góra. Na samej górze jest.
Zdjąłem go.
Dobra, świetnie. Dobra.
Dobra.
<laughs> Spadochron tu otworzyłeś.
No.
What the fuck?
Jestem pro.
Gra jest tak super realistyczna.
Jestem pro.
To jak goście do mnie tu wchodzą do budynku.
Od tyłu?
Prawdopodobnie.
Nie ma tu nikogo.
No to jeden tylko wchodził. Udało mu się.
Nie! Dostałem w plecy.
Wiem, ja też. Podnoszę. Kurde, jak kampią.
Jezu, widziałeś tego jednego?
Da.
Ja cię kręcę.
Ty, gdzie on jest?
What the fuck? Ale mnie dziwnie zdjął.
Idę naokoło, strzelaj do niego.
Gdzie on jest? Ty, zabił mnie. Nawet nie wiem, gdzie koleś jest. Założył na PK...
Kurwa.
Ty, na Peczenga założył tłumnik. <laughs> Kurwa.
Plecy dostałem od snajpera.
Ty, no przecież ta gra jest żałosna czasami. Jak można na PKP Peczeng założyć tłumnik?
Jak widać można. Niestety. Suń się, koleś.
Idziesz za mną? Gdzie ty jesteś?
A gdzie ty jesteś? Jestem przed tobą.
Dobra, to dawaj tamtą stronę. No ale fajny bug z tym. Znaczy bug, ten fail z tym serwerem.
No, to było ciekawe.
No i teraz gdzie on jest? Idzie. Dawaj. Na bank jest na górze koleś.
Koleś idzie do mnie. Dobra, zdjąłem go. Na górze chyba jest, co?
Tak, ściągnąłem go, ściągnąłem go. Ale sprawdzam jeszcze.
Jeszcze ktoś jest?
Czekaj, sprawdzam najwyższe. Dobra, czysto, czysto, czysto.
Idź sprawdź, idź sprawdź.
Kurde, jak po tych schodach się długo schodzi, ja pierdzielę. Dobra, co tam?
No, słaniam tutaj, bo chcą też wchodzić, no nie?
To rzucam ci aptekę, bo ty z M26 biegasz.
Yep.
Bo wszyscy nazywają M26 nuberską bronią, ale DICE robi dla niej zadania, więc... <laughs> I
Właśnie ściągnąłem! <laughs>
właśnie zaprezentowałeś, jak powinno się z tego strzelać, tak?
Dokładnie, dokładnie. Tak, Breneki oczywiście, amunicja, a nie Braneki. To też trzeba poprawić DICE i to znaczy tłumaczenie, tak?
Tak, dokładnie, jest świetna polska lokalizacja.
Tłumaczenie troszeczkę dało dupy.
Polska lokalizacja. Dokładnie tak.
No ale cóż, nic na to nie poradzimy. M26, o kurde, czołg do mnie napierdala. M26 naprawdę jest dobrą bronią właśnie, zwłaszcza z tą amunicją, no nie?
Tak, no bo to jest amunicja, tak naprawdę to jest sabot, tak? Tylko wiadomo, mniejszy kaliber.
Tak, dokładnie.
To jest raz. Ajajaj, M4. Zobacz, mamy takie same staty, wow.
Tak? Nie wiem, zaraz zobaczę.
No. Gdzie ty się strzelasz?
No z branek zabijam właśnie każdego, to kto tu chce wejść.
A, tutaj. A tutaj przypadkiem nie ma czołgu?
No był, no ale... Czy ja mam się nim przejmować?
Ale uciekł. No w sumie. Dobra, nie ma kampienia.
Ty na samej górze jest znowu. W budynku.
Tak, w budynku? Jak oni tam wchodzą?
No, na samej... No nie wiem, no pewnie od prawej strony, bo my tu stoimy z tyłu. Czemu ty tam nie idziesz? Tak mówię.
Czekaj, bo ja tu też zabijam, no. Tu i tu działam obszernie.
A tam koleś zabija ci swoich.
O, no to idziemy.
Znowu mnie zabił.
Aj, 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 mnie też. <laughs> No niestety. Czasem 26 daje dupy.
Czasem. Przez PKP Peczęk to sobie możesz, wiesz co, tą broń wsadzić w tyłek.
Jemu?
No też.
Okej.
No wypierdzielaj z tym mawem, człowieku. Fuck. No, fajny base rape w ogóle.
O, zdjął mnie. Granat.
M16? A nie, granat.
No i zgadnij kto, ten co z PKP Peczęk na górze napierdala.
<laughs> Ale taki base rape pieprzony.
Nie, nie, mnie to ludzie tak denerwują, jeżeli... A, dobra.
O, znowu M16.
Wstawać, panowie, wstawać. Ty, mam hamera.
PKP Peczęk.
Aj, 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 aj. Przejechałem kolesia Humvee. <laughs>
I przy okazji zginąłeś.
No, ale to potem. Ty, ale taki pieprzony base rape. Dobra, to trochę pokażę, jak się działa ze snajpą. Puść mnie, Marcin.
No tutaj nic nie widać, wiesz? O, o, o!
PKP Peczęk. What the fuck?
Nie, mnie snajper pocisnął, wiesz?
What the fuck? Nie widać było kolesia, no.
No bo koleś ma broń w ścianie, więc... Dobra, idę lewą stroną, bo widzę, że... Tak, admina nie ma tutaj chyba.
No tak! No! Wytłumaczcie mi, jak to jest!
Ale base rape, ja pierdzielę, no daj spokój.
Kurde no! Tak strzelam do typka, tak pi, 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 pi. Nic.
<laughs> Jak w Gwiezdnych Wojnach.
Prawie. Ale piękny content na film. Jeden z lepszych.
No naprawdę. <laughs> Żarty?
Yep.
Daj spokój. No ale to tak jest właśnie, no admina nie ma na serwie. Takie jest granie.
Jezu, jak się przestraszyłem go.
Kogo?
No koleś mnie tu zabił, no.
Podnoszę.
Nie zdążysz. Tak zdążył!
Dawaj, dawaj. Ja bym nie zdążył.
Jestem na A, słuchaj.
Do kogo ty strzelasz? Do kogo ty strzelasz, człowieku?
Kurwa. Przepraszam. Ale już nie mogę, no. Dobra. Myślę, że to by było dobre zakończenie tego filmiku.
Dokładnie,
Gdyż iż ponieważ ja się już zaraz wkurwię i się skończy.
widzicie tikety, więc wiecie, jaki jest finał tej historii.
Dokładnie. Do zobaczenia na innej mapie w takim razie. Trzymajcie się.
Siemanko, trzymajcie się.